Cześć! Przede wszystkim wszystkiego dobrego. Z jakiej okazji? Bitcoin przekroczył all time high. Jesteśmy na ponad dwudziestu dwóch tysiącach i Bitcoin zaczyna pisać swoją historię. Swoją historię, którego, której jesteśmy w tej chwili świadkami i którą możemy doświadczyć. Ale oprócz doświadczenia możemy również na tym zarobić. W związku z tym krótki T A, czyli techniczna analiza, jakich spodziewać możemy się ruchów na Bitcoinie i na Ethereum oraz to, czy alty będą miały jeszcze swój tak zwany sezon. Tak więc zapraszam na kolejny odcinek. Bitcoin pobił swój rekord, jeżeli chodzi o wysokość swojej ceny. No i w tej chwili widzimy ogromny przypływ kapitału i tak zwane FOMO na cały świat. Tak naprawdę wszystkie newsy, wszystkie wielkie stacje media trąbią o tym, mówią o tym wyraźnie, że nastąpił boom na Bitcoinie, ale my z racji tego, że obserwujemy cenę Bitcoina, jesteśmy, że tak powiem, bezpośrednio w tym, w, w tradzie Bitcoina i w tym, i w tych informacjach, które dotyczą właśnie tego coina, wiemy, że jest to dopiero tak naprawdę początek, że nie jest to jeszcze to, czego możemy oczekiwać jako, jako traderzy, jako inwestorzy, jako, jako osoby, które sympatyzują po prostu z kryptowalutami. Bitcoin tak naprawdę dopiero się rozkręca i jest na to wiele, wiele dowodów. Wszystko zaczęło się oczywiście od przełamania przy szesnastu i pół tysiącach. Do tego szesnastu i pół tysiąca jeszcze wrócimy, dlatego jest tu ta zielona linia, którą zobaczycie. Tu można wykreślić bardzo prosto kanał, w którym Bitcoin poruszał się przez długi, długi czas, czyli od dwudziestego szóstego tak naprawdę listopada do teraz, do połowy grudnia. W związku z tym widzimy tutaj szesnastego nastąpiło wybicie się, tak więc mamy sporo, sporo, ponad dwa tygodnie, prawie trzy tygodnie. Bitcoin starał się, starał się, starał się, zbierał siły, nastąpiła konsolidacja. My w, w tym czasie widzieliśmy konkretne newsy na temat tego, jak instytucje, jak amerykańskie fundusze inwestycyjne, e, ubezpieczyciele, firmy ubezpie-, ubezpieczycielskie inwestują potężne, potężne pieniądze. Były setki milionów jeszcze do dziś, tak naprawdę, czy do wczoraj były informacje w newsach, e, branżowych podawane, ile set milionów zostało wpompowanych w Bitcoina i Bitcoin został zakupiony. Dlaczego? Ponieważ te instytucje wiedzą, że dwadzieścia dwa tysiące to tak naprawdę początek tej przygody. Te inwestycje nie kupują na topie, te inwesty-, te, te, te fundusze czy te firmy nie robią inwestycji na topie, nie robią inwestycji, które mają się za chwilę zakończyć. W związku z tym mamy pewność, jeżeli chodzi o to, zresztą tak samo Wszelkiego rodzaju charty nie kłamią, tylko dają nam wiele informacji mówiących o tym, że marsz Bitcoina w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku będzie spektakularny. Możemy, ja jestem pewien wręcz, że będziemy oczekiwać, że oczekujemy przynajmniej kwoty minimum sto tysięcy, na, no przynajmniej na koniec roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tak więc jak widzimy, jak szybko i jak blisko mamy do trzydziestu tysięcy, to jest, kochani, to jest poziom trzydziestu tysięcy. O czymś, o kim, o czym niedawno mówiąc, ktoś by powiedział, <laughs> ten człowiek chyba żartuje, Bitcoin w życiu nie osiągnie trzydziestu tysięcy. Jesteśmy na dwudziestu dwóch tysiącach. Dzisiaj Bitcoin przekroczył nawet dwadzieścia trzy tysiące, prawie dwadzieścia cztery tysiące, to było prawie dwadzieścia, dwadzieścia trzy tysiące siedemset dwadzieścia dwa, prawie dwadzieścia cztery tysiące. Najbliższy nasz cel po tym przełamaniu jest dwadzie-, około dwudziestu pięciu tysięcy dwustu. Mówię około i mówię najbliższy cel najprawdopodobniej cenowy, jeżeli chodzi, z tego względu, że tak naprawdę jesteśmy na terytorium kompletnie nieznanym. Terytorium, na, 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 kim, na którym jeszcze nikt nigdy wcześniej w historii nie tradował Bitcoina. No i dożyliśmy takich czasów. Jesteście tego świadkami, uczestnikami. W związku z tym, no nic prostszego, jak tylko zarobić na tym i, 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 i powiększyć swoje, e, swój portfel. No to jest chyba najprostsze wyjście, które możemy, które możemy w tej chwili zrobić. Jak to zrobić? No, śledząc właśnie to, jak Bitcoin się w tej chwili zachowuje. To, czego możemy być pewni, to to, że nastąpi na Bitcoinie na pewno tak zwany pullback, czyli cena, zwrot cenowy, który będzie szedł w dół, czyli ta cena będzie bardzo, bardzo raptownie, gwałtownie spadać i to na, na poziomie trzydziestu do czterdziestu procent. Tak więc możemy się spodziewać, nie wiemy, gdzie ten all-time high następny będzie, czy to będzie, czy to się zatrzymało na dwudziestu trzech tysiącach siedmiuset, czy jednak do, dobijemy do dwudziestu pięciu tysięcy i będziemy w tym momencie w stanie powiedzieć, gdzie dalej Bitcoin będzie spadał, gdzie Bitcoin dalej będzie szedł. Jestem może niepewny, ale no graniczy to z pewną dozą przekonania, że Bitcoin, zanim dojdzie do tych trzydziestu tysięcy, zanim osiągnie tutaj ten poziom, w, zacznie jeszcze, zacznie, przy, przyjdzie na niego korekta około czterdziestoprocentowa. Być może, że będziemy już w tym momencie wypełniali ten gap na szesnastu i pół tysiącach, stąd zaznaczona ta kreska, właśnie gdzie to się wszystko zaczęło, ale tam jest gap, który, ta różnica cenowa, no o gapach być może powiemy sobie w, na, w następnym filmie, gdzie będę być może poruszał te kilka kwestii, jeżeli będziemy bliżej tego wydarzenia. Ten gap cenowy jest na szesnastu i pół tysiącach i, i będziemy najprawdopodobniej Bitcoin, no, zwykł w historii zwykle wypełniać te wszystkie gapy. Gap jest również na, na dziewięciu tysiącach sześciuset nawet, niewielki, ale jest, ale to w tej chwili jest raczej no, mało prawdopodobne, żeby Bitcoin spadł poniżej dziesięciu tysięcy.
W tej chwili najbardziej prawdopodobnym jest oczekiwanie na wypełnienie tego gapa na szesnastu i pół tysiąca, a przynajmniej na spadek w okolice dwudziestu czy poniżej dwudziestu tysięcy. Jak weźmiemy ten kanał, z którego Bitcoin się wybił tak naprawdę dosyć mocno, to średnia tego kanału, widzimy tutaj, wypada na tuż poniżej dziewiętnastu, tuż poniżej dwudziestu tysięcy, dziewiętnaście tysięcy siedemset, a więc ja w momencie, kiedy Bitcoin zacznie robić korektę, oczekiwałbym pierwszego te-, cenowego targetu właśnie w okolicach dziewiętnastu tysięcy siedmiuset. E, jeżeli to zostanie przełamane, mm, jeżeli ten kanał zostanie przełamany, jeżeli Bitcoin nie odbije się i nie wróci z powrotem powyżej dwudziestu tysięcy, w tym momencie możemy oczekiwać spadku do samego poziomu, do samego dna tego kanału, czyli w granicach osiemnastu tysięcy stu, tak, osiemnaście tysięcy sto. To mniej więcej to jest kolejny target cenowy. Jeżeli tu przełamiemy ten kanał i znowu Bitcoin wyjdzie z tego kanału, będzie breakdown całkowicie w dół, no wtedy na pewno targetem cenowym dla nas jest szesnaście tysięcy pięćset. Tak więc te targety cenowe w tej chwili, jeżeli chodzi o taki bearishowy scenariusz, czyli typowo jeżeli mówimy o korekcie. Te korekty są zupełnie normalne w bullrunie. W historii wcześniej mieliśmy trzydzieści, czterdzieści i powyżej procent korekty. W związku z tym nie ma w tym nic strasznego. To nie znaczy, że to jest koniec bullrunu, o matko, i trzeba szybko uciekać, ponieważ Bitcoin się kończy i spada do zera. Nie, nie, nie. czterdzieści procent to jest zupełnie normalne, zdrowe podejście do tradingu i do in-, i, i inwestowania w jakiekolwiek asety. W związku z tym Bitcoin zupełnie normalnie zachowa się w ten sposób. Co jeżeli chodzi o tak zwane pójście w górę? E, pójście w górę. Pierwszym targetem cenowym jest dwadzieścia, znaczy następnym tak naprawdę targetem cenowym jest dla nas dwadzieścia pięć tysięcy. Mm, już po, pokazuję dlaczego. E, z tego względu, że przy wybiciu się tutaj, jak weźmiemy sobie Fibonacciego, dla nas tym rekordem cenowym, tym następnym, następnym pułapem cenowym będzie właśnie, to jest, w tej chwili jesteśmy na trzy osiem dwa, nawet dwadzieścia sześć tysięcy w tej chwili moglibyśmy się spodziewać, jeżeli pójdziemy od środka tego kanału, jeżeli pójdziemy od samego dołu, co pewnie byłoby bardziej szczęśliwą opcją, możemy sprawdzić, że Bitcoin w tej chwili jest na poziomie, bym powiedział, trzy osiem dwa, Tak, możemy w tej chwili stwierdzić, że Bitcoin z pewnością będzie jeszcze, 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 jeszcze szedł w górę. Widzimy, że tu na pewno odbiło go całkowicie od poziomu trzy osiem dwa. Ciężko jest w tej chwili nam określić, czy właśnie, czy to, czy to będzie wyglądało w ten sposób. Um, wiemy, że zaczynają się tworzyć ordery i zamówienia na, na poziomie dwudziestu pięciu tysięcy i powyżej dwudziestu pięciu tysięcy. Stąd wiele, wielu, w wielu analizach przewija się ta um, pozycja dwudziestu pięciu tysięcy. Um, czy tak naprawdę będzie to rzeczywistym celem? Najprawdopodobniej tak. dwadzieścia pięć tysięcy jest realnym celem i jeżeli chodzi o cenę i, i, i być może, że właśnie patrząc tutaj na to, na to odrzucenie Bitcoina właśnie na poziomie trzy osiem dwa, być może, że właśnie to jest, być może, że właśnie to jest ten moment, w którym mówimy, że tak, to był top i w tym momencie mamy następny, następny atak Bitcoina na, na, na najwyższą cenę swoją na granicy właśnie od dwudziestu dwóch tysięcy pięciuset, siedmiuset na dwadzieścia pięć tysięcy osiemset być może i nawet. W związku z tym tak, to jest, jest możliwe i widzimy, że jest to e, prawdopodobne, ale musimy bardzo uważać, tak więc no, wysoki leverage, zostawienie, nie wiem, trade'a i niech on sobie po prostu leci i zbiera procenty, no będzie w tej chwili bardzo nierozsądne. To jest bull run, to jest najlepszy okres na zdobywanie pieniędzy i na pomnażanie swego majątku, ale uwaga, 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 bardzo prosty sposób na przedobrzenie, na, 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 na przeładowanie leverage'em swoich, swoich pozycji i na szybką likwidację i szybkie stracenie pieniędzy. W związku z tym musicie na tym uważać i bardzo, bardzo ostrożnie kontrolować, jaka jest cena i jakie ruchy wykonuje w danym momencie Bitcoin. To tyle, jeżeli chodzi o Bitcoin. Krótkie spojrzenie na Ethereum. Sytuacja Ethereum jest bardzo podobna, również bardzo bullish, bardzo napompowane. Wiemy, że wiele pieniędzy, wie-, wiele transferów finansowych przejdzie, jeżeli Bitcoin zatrzyma się, uspokoi, nastąpi spadek ceny. W tym momencie nastąpi przeinwestowanie, ponieważ Ethereum ma jakiś, ma ogromny potencjał i, i, i wiemy, że ta cena, która jest w tej chwili, jest około pięćdziesiąt procent pewnie tego, co powinien, co powinno Ethereum osiągnąć w najbliższym czasie. W związku z tym w tej chwili sześćset sześćdziesiąt sześć dolarów, cena dobra, dobra wyjściowa. Jesteśmy cały czas w kanale, dobijamy tutaj oczywiście Jeżeli rozwiniemy sobie Fibonacciego, prze-, zostało nas przekroczone trzy osiem dwa, zero trzy osiem dwa na przy pięciuset dziewięćdziesięciu siedmiu. Skok dalej mamy, tutaj zostało odbicie od poziomu zero dopiero. W związku z tym my możemy to znacznie wyżej pociągnąć i zatrzymać się gdzieś w granicach, już mówię w jakich, w granicach ośmiuset dolarów. Tak, to jest najbardziej prawdopodobna, najbardziej prawdopodobny scenariusz, że w tej chwili Bitcoin, e, przepraszam, Ethereum tam się pojawi. Dlaczego? Ethereum nadal jest w kanale tym, który został wykreślony wcześniej, wznoszący. Mamy tutaj trzy punkty odbicia, czyli raz, nawet dwa przekroczony lekko kanał, ale on nie został z, w żaden sposób zakłócony. Drugi, trzeci support mamy, tak więc bardzo, raczej potwierdzenie mamy duże. Jeżeli chodzi o kanał, mieliśmy pierwsze potwierdzenie, najprawdopodobniej otrzymamy drugie potwierdzenie na gra-, w granicach sześciuset dziewięćdziesięciu sześciu. Czy bit, czy wtedy Ethereum z powrotem wróci na trzy osiem dwa na granicę trzystu sześćset siedemdziesięciu dolarów? Trudno powiedzieć, być może nastąpi następne trzecie wybicie i trzecie na, na, powinno nastąpić i marsz na osiemset dolarów. W związku z tym cenowo, jeżeli chodzi o bullishową wersję, mamy na pewno w tej chwili z sześciuset sześćdziesięciu powinniśmy dobijać do sześciuset dziewięćdziesięciu pięciu, czyli w granicach siedmiuset dolarów. Wtedy możemy znowu od ceny być może spadku, lekkiego spadku oczekiwać, nie za wielkiego, do granicy sześciuset siedemdziesięciu trzech, może sześciuset siedemdziesięciu dolarów znowuż i być może za trzecim razem Ethereum przekroczy, wyjdzie z kanału, wybije się. Jeżeli tu przekroczy cenę siedmiuset dolarów, mamy już wtedy potwierdzenie i marsz na osiemset. Tam praktycznie nie ma żadnego oporu, <laughs> podobnie jak w Bitcoinie. W związku z tym no to jest bardzo ciekawa sytuacja. Jeżeli chodzi o bearishowe spojrzenie i bardziej takie spadkowe, możemy stwierdzić, że tu od poziomu trzy osiem dwa możemy się spodziewać spadku do, w granice Golden Pocket, czyli nawet na dolną część tego Fibonacciego w granicy pięciuset dolarów, chociaż w tej chwili nie, nie jestem w stanie tego zobaczyć. Na pewno pierwszym celem będzie sześćset dwadzieścia pięć dolnym, czyli środek kanału sześćset dwadzieścia pięć. Jeżeli zostanie ten kanał, jeżeli przejdzie przez środek tego kanału cena i zostanie to złamane, następny target cenowy to jest pięćset pięćdziesiąt pięć, w granicach pięciuset pięćdziesięciu pięciu dolarów. Jeżeli wyjdzie z tego kanału, zostanie przerwany, wtedy możemy się spodziewać, spodziewać właśnie Golden Pocketu w granicach nawet do czterystu osiemdziesięciu dolarów. A więc to są nasze range, jeżeli chodzi o scenariusze na Ethereum. Kilka słów o altach. Wiemy, że jeżeli dominacja Bitcoina, która w chwili obecnej zaczyna spadać, spadnie wyraźnie, możemy się spodziewać następnego alt sezonu. Ja też i zalecam zresztą każdemu baczne przyglądanie się tej sytuacji z tego względu, że być może dzisiaj, czy od dzisiejszego dnia, od dzisiejszego momentu przez następnych kilka dni będzie najlepszy czas na zakup altów i zainwestowanie, ponieważ tam, jeżeli chodzi o profity, mogą być znaczące, kilkusetprocentowe. W związku z tym alty być może będą miały jeszcze przed końcem roku na samą gwiazdkę, sam prezent i swój sezon i w tym momencie będziemy mogli zarobić sobie ogromne pieniądze i pomnożyć nasze wartości Bitcoina właśnie dzięki altom, bo tylko to polecam Wam, abyście inwestując w alty, wpłacając pieniądze, wy e, przepłacali je nie do dolara, tylko do Bitcoina i e, powiększali swój wallet bitcoinowy, ponieważ to Bitcoin jest z pewnością. Ethereum oczywiście też ma swoją wielką przyszłość w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Coraz więcej jest inwestycji, jeżeli chodzi o Ethereum i, i wielkie firmy również tam widzą potencjał z tego względu, że i wielcy inwestorzy, że Ethereum naprawdę rozwija się technologicznie bardzo dobrze. Ethereum dwa zero zapowiada się świetnie, zresztą już działa. Tak więc tak, ale alty na pewno po-, pozwolą Wam pomnożyć nie, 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 nie tylko ten Twój portfel dolarowy, który praktycznie pewnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku <laughs> będzie nic nie warty, ale przede wszystkim portfel bitcoinowy lub właśnie Ethereum. Te dwie, dwa coiny z pewnością będą liderami, jeżeli chodzi o wartość i o, o oczywiście o zwyżkę profitową na dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Wielkim bullrunie, który już się zaczął, no możemy to jasno powiedzieć, w tej chwili po przekroczeniu dwudziestu K, dwudziestu tysięcy i złamaniu tego e, psychologicznego punktu oporu, no wiemy, że w tej chwili już mamy pełne, e, pełnię, jeżeli chodzi o bullrun i on się dopiero rozpoczyna. W tym momencie tak naprawdę e, wiemy, już wiele osób było podekscytowanych, jeżeli cena podchodziła po dwadzieścia tysięcy, jeżeli chodzi o Bitcoina i Ethereum również po pięciuset dolarach, ale to dopiero jest początek, to są malutkie pierwsze kroczki, uwierzcie mi, spodziewamy się ogromnych, ogromnych wzrostów na tych dwóch przynajmniej asetach. W związku z tym monitorujemy sytuację altów w najbliższym czasie, patrzymy na nasze range cenowe, na to, jakie są nasze cele, em, tradujemy z głową. Ci, którzy są niepewni tego, jak tradować, zapraszam Was na platformę CopyCat. W tym momencie tam mamy do dyspozycji wiele, wiele strategii, jeżeli chodzi o Bitcoina, Ethereum, E O S a i Ripple. I będziecie mogli powierzyć, że tak powiem, jeżeli nie macie takiego, nie macie czasu, wystarczająco wiedzy, umiejętności, pewności siebie, zaufajcie botom i strategiom, które tam tradują i możecie dzięki temu osiągnąć naprawdę fajne wyniki. E, przypomnę, że Zobaczcie, sześćdziesiąt procent w jednym tradzie, bitcoinowy bot i bitcoinowa strategia, pięćdziesiąt procent, następny bot Pingu, następne dwadzieścia siedem procent, Ethereum. No to są wzrosty ogromne i tutaj nic nie musicie robić. Opłata za to jest do, dożywotnia dwadzieścia dolarów za wejście na tą platformę. Otrzymujecie dożywotniego bota, którego możecie używać do tradowania ręcznego, do followowania jednej z tych strategii. Tu tylko wystarczy jeden przycisk wcisnąć follow i to jest wszystko, co robicie. Zupełnie jak na Twitterze, na Facebooku, gdziekolwiek, na, na, na social media. To jest realistyczne. Zobaczcie na to, to, na tą zieleń, sam profit, a to jest tylko pierwsze dwadzieścia pięć botów. Tych botów tutaj jest ponad sto. Kochani, zapraszam, zapraszam na polską grupę CopyCat. Rejestrujcie się na Telegramie, dołączcie do nas, wpadajcie, pytajcie, zarejestrujcie się na Copycatach. Czas najlepszy, to jest najlepszy czas na rozpoczęcie inwestycji w krypto i zapraszam do was, was do tego serdecznie. Dziękuję za wszystkie lajki, za subskrypcje, dziękuję, że jesteście ze mną. Oczekujcie następnego filmu. Jak tylko będą następne ruchy cenowe, z pewnością wrócę do Was i poinformuję Was o, o, o dalszych losach krypto, które z pewnością będą wyglądały bardzo ciekawie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki, hej.